Witam Was w ten piękny, słoneczny dzień, w tej pięknej aurze. Tak dzisiaj poczułam, że chciałabym dzisiaj dla Was coś nagrać, <clears throat> że chcę, chcę się przeze mnie przejawić. I temat, który dzisiaj poruszę, to będzie e, temat dotyczący Human Design, a dokładnie to, czym Human Design nie jest. W ostatnim czasie Human Design stał się dosyć modny. Bardzo wiele osób się nim interesuje i po niego sięga. Widać taki, nawet można powiedzieć, wysyp, jak grzyby po deszczu, ludzi, którzy opowiadają o tym, robią kursy, robią warsztaty jakieś trzydniowe, no może tygodniowe. No jest tego sporo. Pojawia się to dlatego, bo tak naprawdę globalna świadomość wzrasta, więc zapotrzebowanie na poznanie prawdy o sobie również wzrasta. I to jest fascynujące i niezwykle ważne dla nas, jako dla ludzi, żeby poszerzać swój punkt patrzenia i poszerzać swoją perspektywę, żeby odnaleźć tą prawdę o sobie. Więc, więc dlatego tak się dzieje. Ale Human Design nie jest o teorii, nie jest czymś, czego można się nauczyć. Nie można się tego nauczyć w trzy dni czy w tydzień, a nawet i chyba w rok. Bo to nie jest coś, co kieruje nas do umysłu, żebyśmy gromadzili tam kolejne informacje i próbowali to w jakiś sposób ogarnąć. To w ogóle nie jest o tym. Human Design jest o doświadczaniu, o odkrywaniu siebie, o odkryciu swojej drogi. I tego nie da się zrobić w tydzień, nie da się tego zrobić w rok, bo to jest o nas i dopóki tutaj jesteśmy na tej ziemi, to będziemy siebie odkrywać. Nie jest też o tym, co, co jest przed nami. Jest raczej o tym, co jest w nas ukryte. To jest całkowite odwrócenie tego, co do tej pory było nam przedstawiane i pokazywane w świecie, o uczeniu się nowych rzeczy, zdobywaniu certyfikatów, różnego rodzaju szkoleń, żeby wyznaczać sobie kolejne cele i wspinać się po ścieżkach. To nie o takie cele tutaj chodzi. To zupełnie jest odwrotnie. To nie jest droga, którą masz przejść na zewnątrz.
To nie jest droga, która ma nadać ci jakiś tytuł, ma cię w jakiś sposób uformować, nadać, nadać ci kolejną tożsamość. To jest droga do wewnątrz. Coś zupełnie odmiennego. Ta droga ma ci przypomnieć, kim ty naprawdę jesteś i zawsze tym byłeś, tyle że o tym nie pamiętałeś, bo przez lata poprzyklejało się do ciebie, do nas ogólnie, bo mówię tu o nas wszystkich, tyle tożsamości, tyle różnych warstw, że uwierzyliśmy, że jesteśmy tymi właśnie warstwami, tymi wszystkimi cechami które, i określeniami, które nadał nam świat zewnętrzny. W domu, w dzieciństwie, w szkole, w pracy, że możesz to, a tego nie możesz, jesteś taki, a taki nie jesteś, rób to, a tego nie rób, tu się bój i tego się bój, a to byś mógł robić, dlatego że z tego są pieniądze. To są właśnie te wszystkie osobowości, to są te wszystkie zdania, które masz w głowie i które się do ciebie przykleiły i uwierzyłeś, że to ty, że to są myśli o tobie. A tak nie jest. To jest proces, to jest droga, wewnętrzna droga, tak jakbyś odłupywał warstwa po warstwie kolejne elementy, które odkrywają się przed tobą w momencie, kiedy pojawia się ta gotowość, ta wewnętrzna gotowość. I weźmy na przykład, <clears throat> bo nie wiem, no, yy, no bo też mam takie właśnie, dochodzą mnie takie różne, przychodzą do mnie różne takie informacje, yy, że, co jest zresztą naturalne, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby wziąć pigułkę i żeby szybko nam coś przeszło. I tutaj też byśmy chcieli, żeby ktoś zrobił nam e, odczyt albo jak test jakiejś osobowości i wyjdzie to i to i to i taki jestem. I super. To pokaż mi moje dary, pokaż mi moje talenty, a ja się ich nauczę. No nie, właśnie to jest w tym fascynujące, że Human Design, Human Design nie da się nauczyć, bo jest to narzędzie, które mówi o potencjałach. I to jest chyba takie kluczowe. To jest potencjał. I to ty swoją świadomością e, dojdziesz do tego wcześniej bądź później i odkryjesz te swoje potencjały i je w sobie e, jakby rozświetlisz, że one staną się twoją codziennością.
Ale w momencie, kiedy, kiedy przyjmujesz tą swoją mapę, to tak jakbyś wyruszał w drogę i wyobraź sobie, że, nie wiem, otwierasz jakiś przewodnik, powiedzmy po jakimś egzotycznym kraju, chciałbyś tam wyruszyć i co z tego, że przeczytasz, że tam jest duża wilgotność, jest e, piękna roślinność, jest turkusowa, e, ciepła woda, e, mnóstwo pięknych ptaków, które śpiewają. No okej, przeczytałeś o tym. Ale czy tego doświadczyłeś? Czy przeżyłeś? Czy twoje komórki w tobie połączyły się z tym miejscem? Czy doznałeś tego miejsca? I co jest najciekawsze, że każdy, kto pojedzie w to miejsce, będzie miał własną historię i własne doświadczenie i własne doznanie o tym miejscu. I o tym właśnie mówi Human Design, że to jest droga, z którą, w którą wyruszasz, biorąc do ręki swoją mapę. I nikt za ciebie tej drogi nie przejdzie. Nikt nie, nie, nie może odkryć tego, tego objawienia, które się będzie z ciebie wyłaniać krok po kroku w momencie, kiedy będziesz chciał zajrzeć w te miejsca, które są przykryte, żeby sięgnąć właśnie do tych darów i talentów, do tych skarbów. Bo, bo o tym właśnie jest Human Design. Weźmy na przykład taką, taką bramę, która mówi o liderstwie. Pamiętam czasy, kiedy <laughs> tak bardzo mocno na tapecie był rozwój osobisty i wszyscy dookoła krzyczeli, że jesteś zwycięzcą, ty też możesz być zwycięzcą, możesz być liderem, możesz stawać na scenie, głosić i tak dalej, i tak dalej. No nie, to tak nie jest, bo każdy ma e, swoje energie i swoje powołanie i nie, to nie jest każdego droga. Owszem, może każdy stanąć na tej scenie i może być liderem, może próbować, ale to będzie poprzez siłę. To nie będzie poprzez ten strumień energii, który chce przez niego przepłynąć. Ale powiedzmy, że ktoś ma tą bramę lidera, to jest bodajże brama trzydzieści jeden. No ma, przeczytał to i co? I wszystko zależy od tego, w którym miejscu życia swojego jest. W którym miejscu swojej świadomości jest. Bo każda brama, każde miejsce w tym, na, na mapie, każde centrum, każdy kanał ma naprawdę wiele, wiele warstw. I to są warstwy związane z poziomem świadomości. Przynajmniej ja to tak czuję i ja to tak odkrywałam, że, yy, że mogłam czuć w sobie tą energię czy tamtą, ale To, w jaki sposób ona we mnie się przejawiała pięć lat temu, a jak przejawia się dzisiaj, to jest ogromna różnica. Bo przyjrzyjmy się na przykład właśnie tej bramie trzydzieści jeden, która jest bramą y, bycia liderem. Ktoś jest tym liderem, ma, ma do tego potencjał, ale całkowicie jest w swoim umyśle. Znamy w historii wielu liderów, którzy rządzili naszym krajem. I właśnie to jest chyba to najważniejsze. Rządzili, dowodzili. Bo brama lidera z ego dowodzi. Ten ktoś bardzo mocno dba o to, żeby być nad kimś, żeby siedzieć na tronie i wydawać polecenia. Działa e, wykorzystując tą energię dla dobra siebie, ale niekoniecznie dla innych. A tak naprawdę ten prawdziwy lider, który jest potrzebny w świecie, jest takim liderem, który przewodzi, a nie dowodzi. On jest wśród ludzi. On nie czuje się lepszy, nie czuje się, że jest wyżej. On staje wśród nich i doskonale wie, jakie są potrzeby ludu, bo umie słuchać, bo jest dla niego ważne to, co ludzie mówią. Ważne są dla niego ich potrzeby i on, wykorzystując tą swoją energię liderską, tą swoją moc, ten swój głos, jest w stanie wprowadzać zmiany, ale dla dobra wszystkich, a nie dla siebie. I to jest ta właśnie ogromna różnica. I pomiędzy liderem w cieniu, a liderem w najwyższym potencjale, w najwyższej takiej ekspresji jest cały wachlarz takich koralików na sznurku. I krok po kroku człowiek, jeżeli jest do tego gotowy, po prostu do tego idzie. Dzień za dniem, przyglądając się, dlaczego na przykład chce kontrolować, dlaczego chce głosić, czy dlatego, żeby inni na mnie patrzyli, czy dlatego, żeby mnie podziwiali, albo że chce się dowartościować. To wszystko jest właśnie ego. I nie do tego dążymy. Human Design nie jest też narzędziem, które jest o duchowości. To jest narzędzie, które łączy w sobie wiele nauk, ale to ty decydujesz, jak głęboko zajrzysz, jak głęboko będziesz chciał, chciała spojrzeć. Bo dla mnie jest narzędziem niezwykle wspierającym w moim rozwoju, ale dlatego, że, mm, że ja od zawsze poszukiwałam czegoś więcej. Od zawsze wiedziałam, że, że ten świat, który widzą moje oczy i słyszą moje uszy, To nie jest całkowity świat. I gdzieś we mnie była ta głęboka ciekawość na poszukiwanie. I Human Design był tym narzędziem, które nadało mi kierunek, które wprowadziło mnie na tą ścieżkę i potwierdziło wiele rzeczy, które głęboko w sobie czułam, ale wypierałam, bardzo mocno wypierałam, żeby się dopasować, dopasować do społeczeństwa, żeby nie czuć się tak bardzo inną. Ale to, to było. Dzisiaj jestem w tym miejscu, w którym jestem i opowiadam Ci o tym z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia, wieloletniego doświadczenia, po to, żebyś może miał porównanie, żebyś mógł sobie zobaczyć, w jaki sposób można na to patrzeć. Bo wiem, że wielu ludzi próbuje, kupuje książki, czyta i jest, wydaje im się to bardzo skomplikowane, bo jest to skomplikowane dla umysłu, bo poszerzanie świadomości, poszerzanie patrzenia na siebie jest jak objawienie. Tego nie da się pojąć umysłem. Może umysł na początku podpowie, podprowadzi trochę do, do, do tych drzwi, ale to w tobie wewnątrz następuje to kliknięcie, ten przeskok właśnie tej świadomości, że coś, co do tej pory nie było widzialne, nagle staje się jasne i klarowne, jak objawienie, dosłownie, jak objawienie, że ty po prostu wiesz. I nie jest to coś, co się pojawiło na zewnątrz, bo ktoś o tym powiedział albo przeczytałeś to w jakiejś książce, jest to czyjaś teoria, czyjeś odkrycie, czyjaś koncepcja. Ty sam w sobie odkryłeś to. I to jest właśnie w tym najwspanialsze, bo wtedy z ciebie, z wewnątrz wyłania się ta mądrość. I, i to jest właśnie y, to, co Human Design ma najlepszego tak naprawdę do zaoferowania. Ale wybór zawsze jest po twojej stronie. Jak, jak do tego podejdziesz, jak, jak będziesz na to patrzeć, jak głęboko będziesz chciał patrzeć do siebie tak naprawdę, którą warstwę, którą warstwę zauważysz, a na którą nie będziesz chciał patrzeć. No to chyba tyle tak naprawdę w tym nagraniu. Na koniec jeszcze mogę powiedzieć, że Że nie chcę, nie zachęcam cię do tego, żebyś mi wierzył, wierzyła. Wręcz odwrotnie. Zachęcam cię do tego, żebyś badał, żebyś sprawdzał z ciekawością, bo to jest tak naprawdę w życiu najważniejsze. Jeżeli nie ma tej ciekawości, to cały czas jesteśmy w tym samym miejscu. Jeżeli pojawia się ciekawość, to, to wtedy zaczynamy odkrywać i wtedy widzimy, jak ten świat się poszerza, jak można głęboko go doświadczać. I pamiętaj, że wybierając sobie kogoś na, na swojego, nie wiem, nauczyciela, przewodnika, dana osoba nie zaprowadzi cię dalej niż sama doszła. Dlatego, że to, co przed nami, jest zakryte i nie można tego zobaczyć. To jest jak wielka tajemnica, tajemnica życia i ona się odkrywa właśnie przez te objawienia, przez tą wewnętrzną prawdę. Nikt ci nie powie o transformacji tego czy innego cienia w żywym doświadczeniu, jeżeli tego nie dotknął. Bo przeczytanie tego y, jest, jest taką zwykłą teorią, jest pozbawione tej, tej wibracji. I w moim doświadczeniu było tak, że przez lata, że no ja się bardzo, bardzo spinałam i tak denerwowałam tym, że, że mój umysł wiele rzeczy nie chciał przyjąć. Dzisiaj jestem za to ogromnie wdzięczna, bo nie faszerowałam swojego umysłu teoriami. Nie przyjmowałam rzeczy, których nie odkryłam wewnętrznie, nie doświadczyłam. I, i dzięki temu jestem w tym miejscu, w którym jestem i czuję, że ta droga, która jest przede mną, jest fascynująca i z ciekawością nią podążam, bo wiem, że wiele jeszcze przede mną do odkrycia. I no i tyle. Zachęcam cię do tego, żebyś wyruszył w swoją drogę, w swoją podróż z ciekawością i fascynacją i zobaczysz, ile skarbów niesiesz i ile skarbów możesz e, dać światu tak naprawdę, ile skarbów może przez ciebie się przejawiać. Że nie musisz się kryć, nie musisz nosić masek. Możesz stanąć w swojej prawdzie.
Naprawdę. <laughs> Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Jeśli masz jakieś pytania do mnie, to napisz albo w komentarzu, albo korzystając z linka pod nagraniem. Jeśli chcesz się czegoś więcej o mnie dowiedzieć, to pod nagraniem również będą linki do mojej strony. Zachęcam Cię do poczytania, jeśli to nagranie z Tobą rezonuje, jeśli czujesz, że moje przekazy są Ci bliskie, że coś w Tobie poruszają. Wszystkiego dobrego i do następnego razu.